Cześć, z tej strony Bartłomiej Dorożyński i witam Was w kolejnym odcinku z serii na temat żywienia i suplementacji w piłce nożnej, który oczywiście realizowany jest w ramach Akademii Świadomego Rodzica. W dzisiejszej części kontynuujemy temat suplementacji, a konkretnie zajmiemy się dzisiaj beta-alaniną, czyli suplementem, który jest bardzo popularny i który również ma swoje uzasadnienie, jeżeli chodzi o zastosowanie go w piłce nożnej. Opowiem Wam krótko o tym suplemencie, jak go stosować, na co możecie się nastawić i czego po nim oczekiwać tak naprawdę. Więc dostarczając beta-alaniny, tak naprawdę beta-alanina wraz z histydyną są prekursorami karnozyny i to właśnie jej wzrost poziomu powoduje, że Wasze mięśnie mają lepsze zdolności buforujące i dzięki temu po prostu będziecie w stanie poprawić swoje zdolności wysiłkowe. Postuluje się, że to będzie od 0,2% do aż 3% i nawet jeżeli przyjrzymy się tej dolnej granicy, to wydaje się, że jest ona warta zachodu, bo na boisku często tak naprawdę decydują milimetry i nawet ten suplement, który poprawi nas nieznacznie, w danym kontekście może nam pomóc. Jest to suplement raczej przeznaczony już dla zawodników bardziej zaawansowanych, o większej intensywności treningowej, o większej objętości, o większej liczbie tych treningów. Ci zawodnicy jak najbardziej będą w pełni korzystać z potencjału tego suplementu. Natomiast przed rozpoczęciem suplementacji najlepiej po prostu skontaktować się z dietetykiem, który doradzi i też przeanalizuje, czy jest to właściwy moment na wdrożenie tego typu suplementacji. Jeżeli chodzi o samą suplementację, to aby w ogóle zauważyć pierwsze efekty, musicie suplementować beta-alaninę minimum 2, a najlepiej 4 tygodnie, żeby zobaczyć właśnie pierwsze efekty. Do 12 tygodni można ją spokojnie stosować, a nawet publikacje naukowe wskazują ten czas do 24 tygodni. Generalnie będzie to suplement, który raczej będziecie używać w trakcie sezonu. Natomiast musicie właśnie o tym pamiętać, że żeby on zaczął działać, potrzebny jest ten wczesny etap, około 2-4 tygodni, żeby odpowiednio wasze mięśnie właśnie się wysyciły, żeby ten poziom karnozyny po prostu w nich wzrósł, tak? Więc trzeba o tym pamiętać, żeby sobie odpowiednio zaplanować tą suplementację. Bardzo często beta-alanina jest klasyfikowana, kojarzona z takim suplementem, który należy spożywać przed treningiem. Natomiast nie ma takiej konieczności, ponieważ działanie doraźne no nie będzie takie spektakularne, jak mogłoby się wydawać. Możecie bardziej działać na zasadzie efektu placebo, który będzie wynikać z samej wiedzy i faktu, że spożycie ten suplement i będziecie sobie po prostu w pewien sposób mentalnie się przygotowywać na to, że wzięliście suplement, więc on musi w określony sposób po prostu zadziałać, tak? Natomiast beta-alaninę powinniście stosować po prostu w trakcie dnia, tak? Po prostu przyjmować je do głównych posiłków. Najczęściej to będzie w postaci tabletek i to jest najważniejsza w sumie informacja, jeżeli chodzi o to, kiedy tak naprawdę, więc nie ma konieczności stosowania tego około treningowo, ponieważ ten efekt doraźny, tak jak wspomniałem, nie będzie spektakularny, ponieważ te zasoby karnozyny będą się w pewien sposób w naszych mięśniach magazynować, tak naprawdę stale chcemy je uzupełniać bądź też zwiększać i te doraźne stosowanie właśnie nie ma zbyt dużo sensu, tak? Więc na to trzeba zwrócić koniecznie uwagę. Jeżeli chodzi o dawkowanie, to od 4 do 6 gramów na dzień, natomiast warto sobie to podzielić na dawki dużo mniejsze, powiedzmy 800 mg do 1,6 grama w porcji, ponieważ mogą wystąpić parestezje, tak? Czyli takie charakterystyczne mrowienie, dla niektórych może być to dyskomfort, a dla niektórych właśnie jest to ten element, który możecie wykorzystać przed treningiem, niektórych to wręcz pobudza. Daje takiego dodatkowego kopa, dodatkowej dawki energii, takiej też mentalnej, która może Was po prostu na treningu zwyczajnie wspomóc. A piłka nożna z racji na swój charakter, czyli taki przerywany, o wysokiej intensywności, bo tak naprawdę to, co najbardziej nas interesuje, wszystkie osoby, które zajmują się gdzieś piłką nożną, to właśnie ten czas poświęcony na aktywności o wysokiej intensywności i o pokonywane sprintem. I wtedy jak najbardziej jesteśmy w stanie korzystać z potencjału beta-alaniny, tak? Więc suplement bezpieczny, sprawdzony, o udowodnionym działaniu na setkach tysięcy tak naprawdę sportowców na całym świecie. Najważniejsza rzecz, czyli odpowiedni czas suplementacji i dawka. Pozostałe rzeczy poboczne mogą odgrywać mniejszy bądź większy wpływ, natomiast to jest absolutnie rzecz absolutnie kluczowa, aby o niej po prostu pamiętać, więc tak naprawdę macie już kolejny suplement, który warto rozważyć. Natomiast Podkreślę to po raz kolejny. Najpierw priorytetem musi być dieta, odpowiedni jadłospis i dopiero gdy Wasza dieta jest dopięta na 100%, wyciskacie z niej maksimum tego, co już się da, wtedy wdrażamy suplementację. Wtedy w ogóle o niej myślimy, żeby właśnie osiągnąć, można powiedzieć, troszeczkę taki efekt wow, tak? Ten efekt synergii, czyli połączenie jadłospisu, suplementacji, treningu i wtedy ten efekt na pewno będzie zdecydowanie lepszy niż gdyby ta suplementacja była gdzieś tam w oderwaniu od jadłospisu, gdzie ten jadłospis po prostu nie byłby zbyt dobrze zbilansowany, dlatego korzystajcie rozważnie z suplementacji. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!